Cześć, witajcie, z tej strony Mateo i w tym poradniku pokażę Ci, jak przerobić swoją konsolę PSP lub też, jak to woli to nazwać, wgrać custom firmware, inny soft piracki. No nic, musicie pobrać plik z linku w opisie, taki jaki macie soft, z tego linku pobieracie przeróbkę. Musicie sprawdzić, jaki macie soft w ustawieniach konsoli. Dobra, pobieramy to, musimy to teraz wypakować 7-zipem lub WinRarem, musimy się zaopatrzyć w te programy i w środku mamy dwa foldery, Pro Update i Fast Recovery. Przeważnie jest jeszcze trzeci folder, ale ja go nigdy nie używałem. Te dwa wystarczą w zupełności. Teraz musimy podłączyć nasze PSP lub włożyć do komputera kartę pamięci. Ja akurat tutaj włożyłem kartę pamięci, bo mam adapter specjalny. Ale wy możecie PSP podłączyć do komputera. Tylko że PSP ma jakieś tam swoje wejście USB, już nie pamiętam, co to było za wejście, ale musicie się w nie zabezpieczyć, bo te od telefonów nie pasują. No, to teraz wchodzimy w folder PSP, następnie Game i musicie te dwa foldery skopiować tam do folderu Game. O właśnie, no i to byłoby wszystko. Teraz to musimy powyłączać te foldery, odłączyć nasze PSP od komputera i tyle. Aha, i jeszcze zapomniałem powiedzieć, że jeżeli chcecie wgrywać gry, czy homebrew, czy co tam chcecie, musicie otworzyć na karcie pamięci folder ISO, z dużych liter ISO i tam wkładacie pliki ISO oraz CSO, tak żeby ten emulator po prostu to odczytywał. Pluginy wgrywacie gdzie indziej, ale to już w innych poradnikach wam wszystko ładnie wytłumaczę, żeby nie było z tym problemów. Teraz przejdźmy do widoku z PSP. Tak to tutaj nam wygląda. Ok. Musimy najpierw konsolę uruchomić. Nieważne, czy jest uśpiona, czy już była wyłączona, z tym nie ma żadnego problemu. PSP aktualizuje od razu to, co się znajduje na karcie pamięci. Przechodzimy do zakładki Game oraz na dole Memory Stick. I tutaj nam się ukazuje Pro Update. Zatwierdzamy X-em. Większość ludzi, którzy właśnie się chce podjąć takiej przeróbki, boi się, że konsola się zbrikuje, że trzeba będzie kupić baterię Pandory. Nie, nie martwcie się. Pamiętajcie, aby bateria była w pełni naładowana i żeby wgrać dobrą przeróbkę na odpowiedni soft. Dobra, wyświetla nam się coś takiego. Klikamy po prostu X, aby włączyć nasz custom firmware. Tutaj nam się wszystko instaluje powolutku i znowu klikamy X. Próbowałem jakoś zbrikować <laughs> konsolę, mi to jakoś nie wyszło, nie wiem, wgrać przeróbkę na zły soft, wyłączyć podczas przeróbki konsolę, nic z tych rzeczy nie pomogło. Żeby oczywiście konsola nie działała.
W tym sensie. Dobra, możemy zobaczyć naszą przeróbkę. Jest to 6.60 Pro B10. Zaraz wam pokażę. I tak, pamiętajcie, robicie, nawet jak macie inny soft, róbcie to samo, co jest na filmiku. Tak właśnie przygotowałem te pliki, które macie pobrać i potem przerzucić na PSP, aby wyglądało wszystko tak samo. Jeżeli nie byłoby w opisie softu, jaki wy posiadacie, a tam dodałem takie bardzo popularne softy 6.61, bodajże tam nawet kilka piątek czy trójek. Chyba tak, więc z tym nie powinno być żadnego problemu, w razie czego piszcie, jeżeli tam nie ma waszego softa, ja wam pomogę, wrzucę to na hosting i będziecie mogli pobrać. Chyba że sami znajdziecie. W Google wystarczy wpisać frazę PSP, numer waszego softa, a następnie CFW i robicie tak samo jak na filmiku. Dwa foldery do folderu Game i pamiętajcie, aby utworzyć folder ISO na karcie pamięci, żeby tam PSP przeróbka wykrywała te nasze gry czy programy, co tam chcecie. Co do linków do gier, nie będę wam dawał, nie popieram piractwa, nie propaguję go, więc jeżeli już tak chcecie, to sami szukajcie. Ja wam nie polecam, wspierajcie autorów.